Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Postanowiłem nagrać go po dłuższych przemyśleniach na temat zaskoczenia strategicznego w nowej odsłonie, którego świadkami wszyscy staliśmy się dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dostrzegłem bowiem pewną analogię z wybuchem wojny Jom Kipur, co pozwoliło mi spojrzeć nieco inaczej na oceny skuteczności izraelskiego wywiadu z początków października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opublikowałem na moim kanale film, w którym rozmawiałem z Jackiem Hogą, prezesem Fundacji AdArma, na temat zaskoczenia strategicznego w wojnie Jom Kipur. Jeżeli ktoś nie widział tego materiału, to zachęcam do obejrzenia. Link będzie na końcu niniejszego filmu, a także w jego opisie. Poruszyłem tam wątek pułkownika Jony Bendmana, szefa Wydziału Egipskiego Amanu, czyli izraelskiego wywiadu wojskowego. Jona Bendman do końca nie wierzył w możliwość wybuchu wojny Jom Kipur, mimo iż posiadał na ten temat całkiem sporo informacji. Czas na krótką analizę jego raportu. Otóż w czterdziestym punkcie raportu sytuacyjnego piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, w którym punkty właśnie jeden trzydzieści dziewięć wskazywały na sytuację taką, że wojna najprawdopodobniej wybuchnie, że Egipcjanie się do tej wojny przygotowują, pułkownik Bendman zdecydował się dopisać punkt czterdziesty. Mniej więcej w tłumaczeniu na polski wychodzi to następująco. Mimo że system alarmowy na froncie kanału pozornie dostrzega oznaki inicjatywy ofensywnej, to jednak według naszych najlepszych szacunków Egipcjanie nie zmienili swojej oceny na temat stosunku sił między nimi a siłami Cahalu. Dlatego też prawdopodobieństwo, że Egipcjanie zamierzają wznowić walkę, jest niskie. Okazało się bowiem, że ja reagowałem podobnie w przypadku nadciągającego konfliktu na Ukrainie. Jeszcze dwudziestego trzeciego lutego wygłaszałem jednoznaczne opinie, że wojny nie będzie. Od kilku dni wprawdzie zaczynałem dzień od przeglądania serwisów informacyjnych, ale nie zmienia to faktu, że moja ocena była zdecydowanie błędna. Porównajmy z grubsza wiadomości, jakie miał izraelski wywiad w październiku siedemdziesiątego trzeciego i jakie ja miałem w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego. Niniejsze zestawienie jest jedynie pobieżne, ale myślę, że powinno już wystarczyć i przekonać, że przesłanki o wybuchu wojny były w obydwu przypadkach jak najbardziej racjonalne. W obydwu stronach, znaczy w siedemdziesiątym trzecim i dwa tysiące dwudziestym drugim, Widać napięcie, które narastało, czy to od wiosny siedemdziesiątego trzeciego, czy jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To po prostu wisiało w powietrzu, mówiąc kolokwialnie. Druga rzecz, ćwiczenia wojskowe, tak? Zarówno Egipcjanie, słynny Tahrir czterdzieści jeden, tak, jak i rosyjskie ćwiczenia, czy to na Białorusi, tak, w rejonie Ukrainy te wojska tam po prostu były i czekały. No, tu jeszcze wymieniłem kilka dodatkowych rzeczy, które Jona Bendman miał, czyli ćwiczenia ćwiczeniami, ale aktywność radiowa, ponieważ ćwiczenia były coroczne, tak, to aktywność radiowa zdecydowanie przekraczała to, co było wcześniej. Też wykryto konwoje z amunicją i zgromadzono jej takiej ilości, że zdecydowanie wykraczały poza to, co można było zużyć w czasie ćwiczeń, tak, też wywiad geograficzny donosił przygotowania ziemne, tak, infrastrukturę rozbudowywano, która byłaby niezbędna do forsowania kanału. Przebazowano do Egiptu rakiety Scud, tak, oczywiście były specjalne środki zbierania informacji, czyli podsłuchy, które aktywowano czy nie, to są jeszcze historycy się nie spierają. W każdym razie były to na baterii, więc nie mogły za długo działać, można było je aktywować tylko w sytuacjach awaryjnych, tak, i też z Syrii doszła informacja, że wyjeżdżają rodziny sowieckich doradców, tak. Pominąłem cały szereg rzeczy, które wiedział zwierzchnik Bendmana Zeira, natomiast to są te, które z pewnością Bendman wiedział i wiedział zapewne jeszcze wiele innych. Natomiast po mojej stronie jeszcze dochodzi oficjalne uznanie Republiki Ługańskiej Donieckiej wraz z terytoriami będącymi pod kontrolą Ukrainy. Te ostatnie rzeczy zaznaczyłem na grubo, bo to było po prostu oczywiste, że wojna będzie. Tutaj w przypadku Ukrainy, tak, uznanie podległości państw, których terytoria były zajmowane przez Ukrainę, tak, patrząc z punktu widzenia Rosji, oczywiście oznaczało, że należało tą Ukrainę z tych terytoriów wy- wyrzucić, więc to było po prostu oczywiste, ale jednak wciąż miałem nadzieję, łudziłem się, że do tego nie dojdzie. Z suchej analizy przedstawionych faktów wynika jednoznacznie, że wybuch obydwu konfliktów zbrojnych był nieunikniony i w oparciu o posiadane dane spokojnie dało się to przewidzieć. Ja nie znam się na geopolityce i mogłem się pomylić, ale pułkownik Bendman był naprawdę fachowcem w swojej dziedzinie. Zarówno jego, jak i mnie pokonał prosty mechanizm psychologiczny – wyparcie. Cytując Wikipedię, jest procesem nieświadomym polegającym na niedopuszczeniu do świadomości myśli, uczuć, wspomnień, impulsów, fantazji, pragnień i tym podobne, które przywołują bolesne skojarzenia lub w inny sposób zagrażają spójności osobowości danej jednostki. Zarówno on, jak i ja chcieliśmy bardzo, żeby te wojny nie wybuchły i dlatego nie byliśmy w stanie przeprowadzić rzetelnej oceny sytuacji i wyciągnąć wniosków, które przy chłodnej analizie wydają się oczywiste. Warto przy tym podkreślić, że na opinii Bendmana oparł się także jego zwierzchnik, szef Amanu, generał Eli Zeira, który miał także informacje alarmujące z Syrii, ale mimo to również uważał, że wojny nie będzie. Zapewne też stał się ofiarą wyparcia. Dziękuję bardzo za obejrzenie niniejszego filmu. Zachęcam do komentowania, polubienia go, jak i subskrybowania kanału, a także zapoznania się z innymi moimi materiałami, które zaraz wyświetlą się na ekranie.